Ktoś tutaj już wcześniej powiedział, to chyba powrót z bardzo dalekiej, zimnej podróży, także myślę, że tak to krótko można określić. Przegrywaliśmy dwa zero i dwa zero podnieśliśmy się. Nic, tylko się cieszyć, no jechać z uśmiechami na ustach do Rzeszowa. Kto wygra, zobaczymy, co to będzie. Jak my wygramy, to będzie ogromne święto. Jeżeli Rzeszów, trudno, naprawdę walczyliśmy, oddaliśmy kawał serca. Myślę, że kibice e, też nie będą na nas źli.
Gramy dalej, no ten y, ćwierćfinał jest wyjątkowo emocjonujący. Y, myślę, że y, obie drużyny dają, dają z siebie maksa, także no cóż, w, so, w, so, w sobotę jedni się będą cieszyć, a drudzy smucić.
Wczoraj sobie powiedzieliśmy przed tym e, trzecim setem, że jeżeli przegramy, to z uśmiechami na ustach i, i od tamtej pory zaczęło iść i poczuliśmy krew po tym wczorajszym meczu na pewno. Dzisiaj graliśmy, na pewno ta gra była troszeczkę luźniejsza, co nam bardzo pomagało. E, myślę, że no, Rzeszów na pewno zrobi wielkie oczy i, i, i troszeczkę smutniej będzie im się teraz wracało do tego Rzeszowa, bo na pewno, na pewno po tych dwóch meczach pierwszych się nie spodziewali, że tak to będzie wyglądało u nas.
Nie ma faworyta, jak e, mogliśmy zobaczyć, każdy mecz ma swoją e, historię, także no e, poczekajmy do e, soboty i e, zobaczymy.
Ja myślę, że tak samo jak wczoraj walka i, i, i to, że naprawdę tutaj każdy za każdego, po każdej akcji cieszyliśmy się naprawdę jak małe dzieci, jakbyśmy nie wiadomo co wygrywali. Także myślę, że, że serce do gry e, i, i to, że jesteśmy razem całą drużyną i, i, i chcemy wygrywać.
Ja powiem tak, jest e, nerwowo, bo wszyscy w, w, wiedzą, o co grają. E, wydaje mi się, że niezależnie od e, wyniku ten sezon na pewno z, zostanie przez każdego z, z nas zapamiętany.